8 miesięcy odpoczywałeś, licząc od czerwca do gali w Częstochowie. Co przez ten czas robiłeś? Leczyłeś kontuzję? Skąd taka długa przerwa?
Po walce w Bydgoszczy w czerwcu doznałem dwóch kontuzji. Pierwszą dostałem przed walką, pęknięta łękotka w lewym kolanie. I była to przypadkowa kontuzja, a druga była taka kontuzja, no, co była już z 2 lata temu, 3 lata temu, to był bark. Trzeba było go też zrobić, ale wiadomo, doszła pierwsza noga, no to było to pierwszeństwo, to zanim sparowaliśmy w nodze, to 2 miesiące było przerwy. No i później bark, znowu 2 miesiące, wróciłem na salę, jakieś tam, nie wiem, trzeba było po prostu do siebie dojść, no, wybudować to, co po prostu zanikło przez ten czas. No i przez to to wydłużyło się w takim aż dużym przedziale.
Doszedłeś już do pełni formy?
Wydaje mi się, że tak. Na dzień dzisiejszy czuję się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dzisiaj pierwszy raz od 8-9 miesięcy sparowałem już z 8 rund z dwoma sparingpartnerami, czyli wydaje mi się, że w tempie takim dość, więc wydaje mi się, że do siebie już w miarę bardzo dobrze doszedłem.
I tych urazów nie czujesz w ogóle w ringu?
Na dzień dzisiejszy nie czuję. Wszystko jest naprawdę bardzo dobrze zagojone.
Wracasz, od razu dostajesz 10 rund. Jeszcze nie wiemy, kto będzie twoim rywalem. Były podchody pod Mike'a Dallasa, ale okazuje się, że on nie jest zainteresowany walką z tobą na razie.
No słyszałem to, że na samym początku tydzień temu była rozmowa, że miał być przeciwnikiem moim Dallas miał być. Szkoda, że to nie będzie on, bo wydaje mi się, no, że po takim powrocie byłby to naprawdę fajny przeciwnik. Wydaje mi się, że jutro, najpóźniej w piątek mój przeciwnik już w informacji na pewno dla mnie i dla wszystkich po prostu będzie już w internecie podany.
W najnowszym rankingu WBA jesteś na 7. miejscu, coraz wyżej. W WBC też jesteś w pierwszej 15, ale myślę, że w WBC to raczej nie ma co liczyć na w najbliższym czasie walkę o Mistrzostwo Świata, ale WBA lubi na przykład o tymczasowy tytuł wyznaczyć kogoś tam z pierwszej 15. Czy to jest realny plan w ogóle na ten rok? Myślisz?
Wydaje mi się, że jeżeli byłaby po prostu szansa zaboksowania do WBA o tymczasowe mistrzostwo, to jak najbardziej. Dostaję tylko datę, na jaką mam się przygotować i ich na pewno będę przygotowany i ich na pewno biorę tą walkę w ciemno.
Nie bałbyś się takiego trochę przeskoku z poziomu twoich dotychczasowych rywali do tej czołówki?
W ogóle nie. Niczego się nie boję. Taki już jestem.